Serdecznie witamy wszystkich hodowców i po wizytach na różnych wspólnych gołębnikach, które odbywaliśmy w zeszłym tygodniu i w tym odwiedziliśmy również gołębnik w Miejskiej Górce. Kolega Henryk Pawlicki prowadzi ten gołębnik i ma tutaj już na tym gołębniku prawie trzysta gołębi. Czekamy na kolejne, które będą nadchodzić. Do kiedy, Henryk, mają one dochodzić wszystkie?
No ja zrobiłem do końca, do połowy maja, ale przedłużyłem do końca maja.
Przedłużyłeś. Tak, bo tutaj mamy jeszcze osoby, które powpłacały, też jeszcze część nie dosłała, także czekamy na te gołębie. A w międzyczasie pokażemy może tutaj, o, kolega Henryk tak zorganizował wloty, one są podobne jak w gołębniku w Pabianic, nie w Pabianicach, w Mazowsze i u Koziegłówkach u Artura Pawelca.
Mazowszu.
Pokażemy gołębie, jakie mamy. Tutaj zobaczmy, kolega ma takie też rozwiązanie ciekawe. Te gołębie są tutaj w tym boksie. Proszę bardzo, kolega teraz tutaj zamknął, bo ma tak zrobione.
To jest na noc, nie?
To jest na noc. I teraz zobaczmy, tutaj te rolety ma tak zrobione. O. I w ciągu dnia, tak jak przed chwilą tu przyjechałem, te rolety są podniesione. Kolega tylko te specjalnie zamknął, żeby nam pokazać. Teraz, Heniek, jak podwiesisz się, tak? Zablokujesz. O, wtedy drugie. I te gołębie sobie tutaj swobodnie mogą chodzić tutaj, korzystając z tej woliery. A one też latają i się wypuszczasz, prawda?
To już wszystkie latają.
Film mieliśmy nawet tam z wypuszczenia.
Są wszystkie oblatane. Na razie nic nie zginęło.
I te wszystkie... Na razie nic nie zginęło, także jest dobrze. Tutaj zobaczmy. O, są, wszystko jest na ruszcie takim metalowym. I te gołębie sobie tutaj po prostu przebywają. Tych gołębi y, masz też tutaj, tutaj drugi boks. Tu są kolejne gołębie, tak?
Tak.
Też ze wspólnego gołębnika wszystkie?
Tak, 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 też.
Też wszystko. O, zobaczmy. I podobnie tam też jest rozwiązanie to z roletami. Powiedzmy, Henryk, y, może masz jakiś, że tak powiem, chcesz coś powiedzieć kolegom tam o tych odnośnie przysyłania tych gołębi, czy się wszystko z nimi...
No, no serdecznie jeszcze zapraszam, żeby się wpisywali i jeszcze, tak, jeszcze przywozili.
Bo jest miejsce, tak? Jeszcze można przywozić, także tych gołębi tutaj jest jeszcze miejsce na przyjęcie kilkuset gołębi nawet.
Nie, no.
Także zachęcamy wszystkich do wzięcia też udziału. Także na stronie internetowej widzimy też, wszystkie gołębie mają wykonane zdjęcia. Tu przy, przypomnę tylko, te zdjęcia wykonuje tutaj córka pana Henryka. Henryk się wziął, że tak powiem, dobrze trafił, bo córka się nauczyła tego to robić i robi to w miarę sprawnie i szybko też jest tak, to wszystko aktualizowane.
Tak, tak.
Także na razie kolegom dziękujemy.
No, jeszcze raz zapraszam, żeby się wpisywali i jeszcze przysłali gołębie.
Tak, właśnie my też apelujemy o to, żeby jak najwięcej tych gołębi tutaj się znalazło.
Bo jeszcze miejsce jest.
W zdrowiu są, widzimy, dobrym te gołębie.
Tak. Nic nie zginęło.
Możemy tutaj popatrzeć. Wy, a wymieniłeś jakiegoś gołębia komuś czy coś? Może jak był taki jakiś...
No właśnie nie wymieniłem. Wymieniłem jednego, bo ma jednego przywieźć, bo zrobiłem, zrobiłem sekcję i praktycznie wychód, a nic mu nie było.
Był słaby. Rozumiem. Aha.
Ale już, już gołębie są wymienięte.
Na razie ze zdrowiem, ale widzę, tutaj nie ma problemów. Tutaj są te gołębie po prostu na ruszcie teraz tu siedzą. Widzimy część na siodełkach. O, popatrzmy. Tak tutaj wygląda. Na razie dziękujemy, a my dzisiaj tutaj też będziemy montować system, także już niedługo będziecie koledzy mogli zobaczyć tutaj niejako taką listę obecności, które gołębie na antenach, kiedy są wypuszczane, się odbijają. Dziękujemy, do zobaczenia i zachęcamy wszystkich do wzięcia tutaj udziału.
Dziękuję.
Do zobaczenia, dobry lot.